Cześć.
Cześć.
Cafe Wiedza, czyli my, zapraszamy na piknik archeologiczny Praosada Rydno w Skarżysku Kamiennej szóstego i siódmego września. A szóstego września będzie można wysłuchać nasz...
Nas.
<laughs> Tak.
Po raz kolejny, odsłona trzecia.
Po, od, polityczni łowcy i my.
Pal- paleolityczni łowcy i my.
Czyli dalszy ciąg pogoni za praprzodkiem.
Tak. A o czym tym razem?
Tym razem
No dobrze, no będzie dużo jaskiń, no. Przecież wiecie, no, to jaskiniowcy byli, haha.
tak.
No więc jaskiń będzie dużo.
Więc zaczniemy parę gatunków człowieka temu.
Temu. Jak robił lodówkę? A lodówka, jak wiadomo, była wynaleziona no, przynajmniej pół miliona lat temu w Polsce, na terenie Polski.
No, może nie pół miliona lat temu, no.
No, dobrze.
No ale dobrze, kto wie.
E, oczywiście technologia naszych kochanych antenatów, e, kurtyna powietrzna, no przecież klimatyzacja, wentylacja, no to są ważne sprawy.
No właśnie, no odcięcie się od zewnętrza, zwłaszcza w epoce lodowcowej, tak?
Jaskinia ciemna i mroczna. Do tego prawdziwy raj też będzie.
Będzie raj.
Byliśmy tam.
Będzie raj.
Siła ciekawych rzeczyśmy się dowiedzieli.
Tak. I te poroża reniferów to nie neandertalczycy.
No nie, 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 nie.
Tak zaspoileruję tylko.
Tak, <laughs> okej. No dobrze, będziemy się powtarzać, ale do końca życia się będziemy powtarzać. Najstarszy bumerang pochodzi z Polski.
Tak.
Na świecie.
Na świecie byłem.
Hołk. Ale to już chyba wszyscy wiedzą. Po ostatnich e, upgrade'ach datowań i wznowieniu badań, znaczy no, kolejnych badaniach.
I tak dalej.
Poza tym słuchajcie, opowiemy wam mroczną historię sprzed osiemnastu tysięcy lat.
O.
Prawdziwy thriller.
Mhm.
Może napad.
Może obrzęd.
Może, może zbrodnia.
A na pewno kanibalizm.
Na pewno. No i pamiętajcie, powtórzymy za naszym wielkim. Polacy nie gęsi i swoje paleolityczne wenuski mają.
O, o, o. Wenuski mają.
No dobrze, no. Puryści będą twierdzić, że to może nie byli Polacy. Nie. <laughs> No dobrze. Tytułem zachęty.
Tak. Pamiętajcie, piknik archeologiczny Praosada Rydno w Skarżysku Kamiennej, szóstego siódmego września. My <laughs> też.
Też. Swoją skromną opowiastką. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
W terenie lub przed ekranem.
Na pikniku.
A, no, lub na pikniku tym <laughs> razem.
Tak.
Mamy nadzieję na pikniku. Bywajcie.